Wartość ryb jako taką jest, są to ryby, potrawy z ryb są potrawami bezcennymi, jeśli chodzi o dietę człowieka. Najważniejszą przesłanką, która powoduje, że, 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 że jest to zdrowy produkt, jest to, że ryby zawierają białko pełnowartościowe. Pełnowartościowe to znaczy takie, które nasz organizm człowieka przyswaja prawie w stu procentach. Żadne inne białko, czy pochodzenia zwierzęcego, czy innego, nie ma takich walorów i takiej wartości, jak właśnie białko ryb słodkowodnych, słonowodnych, a mamy przecież też ryby, które żyją w obydwu tych środowiskach, słodko- i słonowodnych. W związku z tym zawartość tego białka, jak również zawartość kwasów nienasyconych, tłuszczowych, które, które są również bardzo tu potrzebnym walorem diety człowieka, no powoduje, że powinniśmy przynajmniej kilka razy w tygodniu sięgać po rybę w naszej diecie. Dawniej było to tak, że jak Państwo pewnie wiecie, w Polsce po około dwieście dni w roku było dniami postnymi, więc łatwo sobie wyobrazić, że w ciągu tych dwustu dni, no oczywiście można było jeść do woli ryby. W związku z tym niespotykane na skalę Europy przedsięwzięcie w Polsce w wiekach średnich, czyli tworzenie tak zwanych stawów rybnych wokół zagrody, czyli wokół pałacu, czy przy dworze, czy przy często nawet siedliskach wiejskich. Powodowało to, że można było te ryby mieć przez cały rok, mieć je dostępne na stole, więc rozpowszechnienie dań rybnych w Polsce, sposób przyrządzania znany był na całą Europę. Do tego stopnia, że Francuzi, którzy słynęli ze wspaniałej kuchni swojej narodowej, bardzo często do przyrządzania ryb na terenie Francji zatrudniali właśnie tego okresu, kiedy, kiedy ryby przyrządzane po polsku trafiały na stół w całej Europie. Przedstawicielem takich ryb był sandacz po polsku. Za chwilę o godzinie szesnastej będziemy o nim mówić tutaj na scenie głównej. Będziemy go sporządzać z szefem kuchni od podstaw, przygotowywać takie danie, no ale może krótko o tym, jak on jest przygotowywany. Jest to kawałek odfiletowanego sandacza, pozbawiony kompletnie ości, gotowany w wywarze takim warzywnym, tak jak gotuje się, można powiedzieć, na parze dzisiaj. Następnie już po ugotowaniu przełożony na, na talerz i przykryty gotowanymi warzywami, które zostają rozdrobnione w taki delikatny sposób na taką, na taki mały, małe, na małe kawałki, a następnie cała taka ryba przykryta tą pierzynką warzywną, polana rozpuszczonym masłem z dodatkiem jajka na twardo ugotowanego, ale posiekanego w drobną taką, w drobne kawałki. To razem te jajko podsmażone delikatnie na maśle Delikatnie, nie smażone, tylko zagrzane, bo przecież one już zostało gotowane wcześniej na twardo, posypujemy już tą gotową rybę na talerzu. Do tego możemy serwować szparagi z wody, możemy je podać też na sposób polski, czyli polane masłem również, czy masłem z bułką i gotowane dodatki skrobiowe, czyli ziemniaki drążone, tutaj najładniej będą wyglądały właśnie w formie takich kuleczek wydrążonych i ugotowanych również na parze lub, lub normalnie w wodzie. Te całe danie razem tworzy element taki bardzo ważny i charakterystyczny dla polskiej kuchni i znany na całym świecie. W kuchni francuskiej na pierwszym miejscu stawiana ta ryba i określana właśnie à la polonaise. Sposób przygotowania w ten sposób każdej ryby będziemy określać słowem w kuchni francuskiej à la polonaise, a w kuchni polskiej będziemy mówić po polsku. W ten sposób możemy podać i szczupaka, i okonia, i wszystkie inne ryby szlachetne słodkowodne.